Dobra, siemano, więc chciałem zrobić ten film, gdzie wytłumaczę, na czym polega budowanie siły, a na czym polega budowanie masy mięśniowej i jaka jest różnica między robieniem tego naturalnie, a jaka jest różnica między robieniem tego na sterydach, bo mam już dość, jak ktoś mi pisze w komentarzach, że dla naturala to najlepiej duże ciężary i niska objętość, mało powtórzeń, bo dla nas naturalnych to jest najlepiej, bo to jest gówno prawda, bo to, że ktoś jest na sterydach, to nie zmienia funkcjonowania, nie zmienia ogólnego mechanizmu funkcjonowania twojego organizmu. Nagle nie stajesz się jakimś osobnym gatunkiem zwierzęcia, nie jesteś jakimś superhuman motherfucker, tylko jesteś nadal człowiekiem i po prostu możesz robić dokładnie to samo, co naturalna osoba, tylko możesz robić tego więcej, częściej i możesz wyciągać z tego więcej, ale nie jesteś innym człowiekiem. Dobra, więc pierwszy punkt to omówmy sobie takie równanie budowania masy mięśniowej, czyli M równa się. I pierwszy element to jest wielostaw, czyli ruchy wielostawowe. Potrzebujemy używać ćwiczeń wielostawowych, takich, które używają dużo różnych grup mięśniowych pracujących razem, bo tylko one są wystarczająco stymulujące na układ nerwowy i powodują wystarczające wyrzuty hormonów w Twoim ciele, żeby powodować tak długoterminowo wzrost. Na izolacjach, na ćwiczeniach na pojedynczy mały mięsień zasada jest taka sama, no tylko że izolacje w pewnym momencie stopowane są przez Twój poziom fundamentów, tak? Czyli nie zbudujesz ogromnych barków, robiąc same wznosy bokiem. Najpierw musisz robić ruch, który angażuje trochę więcej mięśni, czyli na przykład wyciskanie ponad głowę, pompki w staniu na rękach, tego typu rzeczy. Teraz drugi element, czyli Fast Twitch Muscle Fiber Activation, czyli aktywacja włókien szybko kurczliwych Twojego ciała, czyli tych jednostek generacji siły, jednostek motorycznych o wysokim progu aktywacji, które się włączają dopiero jak jest kurewsko ciężko dla Twojego ciała. I możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo możemy to zrobić, dźwigając bardzo duży, ciężki ciężar na małą liczbę powtórzeń, tak, bo nie damy rady po prostu podnieść go na dużą ilość powtórzeń, czyli to będą zakresy typu jedno powtórzenie do 6 powtórzeń max. I wtedy od samych nawet pierwszych powtórzeń te włókna będą angażowane do podniesienia ciężaru, no bo po prostu twoje ciało jest do tego zmuszone. Albo możemy to zrobić, dźwigając trochę mniejszy, umiarkowany ciężar, ale w takim zakresie powtórzeń od 6 do 20 powtórzeń, gdzie dopiero po jakimś czasie, najpierw jak zmęczą się włókna wolno kurczliwe, to dopiero aktywują się te włókna szybko kurczliwe. I w ten sposób też możemy je aktywować, ale większość osób nie jest w stanie tego dobrze zrobić, bo za wcześnie sobie odpuszcza albo robi ćwiczenia bez napięcia. Bo najważniejsze w obu tych przypadkach, albo na ciężki ciężar, albo na umiarkowany ciężar, w obydwu tych przypadkach, żeby do tej aktywacji włókien szybko kurczliwych doszło, to musi na tych mięśniach, które mają pracować, być napięcie, czyli możesz zrobić ćwiczenie, gdzie napięcie będzie zupełnie gdzie indziej niż ma być i nie poczujesz takiego uczucia palenia, nie poczujesz kwasu mlekowego, który z kolei jest dowodem na to, że aktywujesz te właśnie jednostki motoryczne o wysokim progu aktywacji, te włókna szybko kurczliwe, bo kiedy te włókna szybko kurczliwe pracują, to one wydzielają kwas mlekowy i dlatego masz takie uczucie palenia, pieczenia, bo po prostu on się wydziela, kiedy te włókna są aktywowane, a kiedy włókna wolno kurczliwe pracują, czyli te takie włókna, które są odpowiedzialne za wytrzymałość twojego ciała, taką długodystansowość, To one wydzielają wodę i dwutlenek węgla. No i teraz tak, te niższe zakresy powtórzeń będą budowały nam bardziej siłę niż mięśnie, bo są bardziej stymulujące na układ nerwowy niż na układ mięśniowy, a te wyższe zakresy powtórzeń będą bardziej budowały mięśnie, a mniej będą budowały siłę, dlatego że mniej angażują układ nerwowy, a bardziej angażują układ mięśniowy i wydolnościowy. Ale kluczowy element to jest właśnie to napięcie, bo tak naprawdę czas pod napięciem to jest tak naprawdę objętość, bo to, że ktoś robi małą liczbę powtórzeń w serii i mało serii, to nie znaczy automatycznie, że to jest niska objętość, bo jedna osoba może zrobić 20 powtórzeń w danej serii, ale zrobić je w gówniany sposób, nie utrzymać napięcia na danym miejscu, na którym ono miało być, zrobić te powtórzenia bardzo szybko i na odwal się i tutaj tak naprawdę tego czasu pod napięciem ta osoba ma zero i ta seria w ogóle nie będzie efektywna, mimo tego, że to jest duża objętość w cudzysłowie. Natomiast może być osoba, która zrobi tylko 6 powtórzeń w danej serii, ale zrobi je bardzo powoli, dokładnie i każde powtórzenie będzie utrzymane napięcie na danym mięśniu i tego czasu pod napięciem tutaj ta osoba sobie wygeneruje w ciul, może nawet 40 parę sekund ten mięsień być pod napięciem i będzie miał od cholery palenia na tym mięśniu i wygeneruje sobie bardzo dużo stresu metabolicznego i ta osoba, mimo tego, że zrobi mało serii i mało powtórzeń, to objętości tak zwanej, takiej prawdziwej objętości, czyli czasu pod napięciem, będzie miała w ciul dużo. Więc dopiero jak traktujemy oba te zakresy jednakowo, czyli w obydwu utrzymujemy napięcie, to wtedy możemy je fair porównać i zawsze te wyższe zakresy powtórzeń z mniejszym ciężarem zbudują więcej mięśni z dwóch podstawowych powodów. Po pierwsze, łatwiej jest wygenerować sobie więcej takiego czasu pod napięciem, mając lżejszy ciężar na sobie i robiąc nim więcej powtórzeń, bo wcale nie trzeba takiego super ciężkiego ciężaru typu 90% twojego maksa, żeby w ogóle aktywować mięśnie. Wystarczy 30-40%, jak robisz ćwiczenie dobrze. A po drugie, te zakresy powtórzeń są o wiele mniej obciążające układ nerwowy w porównaniu do tego, więc o wiele łatwiej jest Ci się z tego zregenerować niż z tego, przez co jesteś w stanie częściej powtarzać ten trening i tutaj mamy trzeci, w sumie największy składnik do budowania mięśni, czyli częstotliwość, bo im częściej jesteś w stanie w danym tygodniu powtarzać jakieś ćwiczenie wielostawowe i aktywować na nim włókna szybkokurczliwe, nawet jeżeli to będzie niewielka porcja tej aktywacji, nawet minimalna aktywacja, ale często powtarzana, znacząco zamplifikuje Twoje przyrosty masy mięśniowej, tak? Wiadomo, że gdybyśmy mogli naturalnie trenować 7 razy w tygodniu, bardzo dużo serii, bardzo, bardzo dużo powtórzeń i z dosyć ciężkim ciężarem, to byłoby idealnie, ale całe to równanie jest ograniczone czymś takim jak regeneracja i naturalnie nie będziesz w stanie się zregenerować z takiego naprawdę treningu do zajazdu codziennie przez 7 dni w tygodniu. I dlatego też jakby taka niska objętość, mało serii i mało powtórzeń to nie jest żadna jedyna słuszna metoda dla naturala, żeby budować masę mięśniową i nie da się inaczej, bo wystarczy spojrzeć poza siłownię na inne dyscypliny, wystarczy spojrzeć na gimnastyków i ich masywnie rozwinięte plecy, masywnie rozwinięte barki, bicepsy, tricepsy, na baletnice i ich ogromnie rozwinięte łydki, na kogo? Na bokserów i ich ogromnie rozwinięte brzuchy i barki, na Kolarzy i ich rozwinięte uda, na sprinterów na krótki dystans, którzy mają też masywne nogi i też dobrze rozwiniętą górę. Żadna z tych dyscyplin nie dźwiga ogromnych ciężarów ani nie robi mnóstwa izolacji na treningu siłowym codziennie jako ich główny element treningu. Natomiast każda z tych dyscyplin musi na te partie, które są u nich najbardziej rozwinięte, robią na treningach ruchy wielostawowe. Wszyscy z nich mają bardzo dużo czasu pod napięciem na swoich treningach i bardzo często muszą się zmagać z tym, że pracują w warunkach beztlenowych te mięśnie i wszyscy z nich nie trenują tylko raz w tygodniu, tylko trenują wiele razy w tygodniu, a niektórzy pewnie i nawet 2-3 razy dziennie. I tak, niektórzy z nich są na sterydach, wiem o tym, natomiast nie wszyscy są na sterydach i zasada nadal jest taka sama, bo sterydy nie zmieniają nagle magicznie zasady mechanizmu budowania mięśni w twoim ciele, bo to, co robią sterydy, to jak jesteś naturalny i idziesz na trening, to mamy chwilowe podwyższenie się poziomu hormonów takich jak testosteron, human growth hormone, HGH, IGF, IGF-1, coś takiego. One idą do góry, a obniża się jednym i tym samym poziom miostatyny, czyli takiego białka, które hamuje rozwój mięśni w twoim ciele. Jak ono jest podwyższona, ta miostatyna, to twoje mięśnie nie mogą rosnąć, a te hormony powodują, że ona też spada w dół, więc miostatyna jest obniżona. No i teraz też potrzebujesz tutaj, jak zmęczysz się na tym treningu do tego stopnia, co nie? To raz, że to okno jest otwarte tylko przez tam 24 do 48 godzin u naturalnej osoby jesteś w stanie budować mięśnie po treningu, jakby ta synteza białka do mięśni trwa przez tam 24 do 48 godzin. No i też potrzebujesz mniej więcej te 24 do 48 godzin, żeby twoje mięśnie się zreperowały, kiedy trenujesz naturalnie, więc dopiero tutaj po tych 24 godzinach twój poziom zmęczenia wraca do normy, co nie? Natomiast jak ktoś jest na sterydach, to jako że w strzykawie ma swoje hormony dostarczane, to to okno, które się tutaj tworzy z tych podwyższonych hormonów i obniżonej miostatyny, ono jest otwarte non-stop, cały czas, 24/7 przez cały tydzień, co nie? Nieważne, co ta osoba robi, te hormony cały czas są podwyższone, bo jest na sterydach. Tym samym jej poziom miostatyny jest cały czas obniżony, więc cały czas może budować mięśnie, a na dodatek każde zmęczenie, jakie ta osoba sobie wygeneruje z treningu, regeneruje się z 2 razy szybciej, jak nie jeszcze szybciej, więc ta osoba może sobie pozwolić na 2 razy cięższe treningi, 2 razy częściej niż osoba naturalna. Naturalna osoba już nie będzie w stanie się z tego zregenerować. Osoba na sterydach? Owszem, natomiast zasada budowania mięśni jest taka sama. Także to nie jest tak, że osoba naturalna ma jakieś zupełnie inne zasady niż osoba na sterydach, bo osoba naturalna też chce trenować jak najwięcej serii, jak najwięcej powtórzeń i jak najczęściej najlepiej, tylko w granicach twojej regeneracji. I zawsze jakby robiąc więcej powtórzeń i więcej serii zbudujesz więcej mięśni. To nie jest tak, że zbudujesz mniej. Jakby im więcej, to nadal dla naturalnej osoby też jest lepiej, ale to musi być w pewnych granicach, bo Jak jest, tutaj są niskie powtórzenia po tej stronie, tutaj są bardzo wysokie powtórzenia po tej stronie, mnóstwo serii, mnóstwo powtórzeń, umiarkowany ciężar, a tutaj jest mało serii, mało powtórzeń i bardzo ciężki ciężar. To ani to nie jest dobre dla osoby naturalnej, bo tutaj tylko i wyłącznie osoba na sterydach by sobie dała radę, bo tylko ona ma takie zdolności do regeneracji, że może cały czas napieprzać tak ostro. A tutaj to nie jest najlepsze, bo bardziej budujesz siłę niż budujesz mięśnie. Więc odpowiedź dla osoby naturalnej jest gdzieś tutaj po środku, umiarkowany ciężar, w miarę wysokie powtórzenia, kilka serii, tak od 3 do 5 do 7 serii na dany trening i odpowiedni czas na regenerację i w ten sposób zbudujesz najwięcej mięśni. A jedyny powód, dla którego jak ktoś wcześniej trenował na dużo powtórzeń, dużo różnych ćwiczeń, na pompę i tak dalej, jak kulturysta na sterydach i teraz przesiada się na trening bardziej siłowy i robi same ruchy wielostawowe i robi w niskich zakresach powtórzeń i trenuje pod siłę i mówi, że za teraz dopiero zaczął budować mięśnie, no to nie dlatego, że jakby w ten sposób zaczyna się budować więcej mięśni, tylko dlatego, że w końcu zaczął robić ruchy wielostawowe, które są odpowiedzialne za budowanie masy mięśniowej w Twoim ciele i w końcu zaczął robić na tyle duży ciężar, że nawet w tych niskich zakresach powtórzeń aktywuje włókna szybko kurczliwe z samej racji tego, że ma po prostu bardzo duży ciężar. Natomiast to nie znaczy, że i przestał się przetrenowywać, tak? Bo nie trenuje już 5-6 razy w tygodniu, tylko teraz trenuje 2-3 razy w tygodniu, więc ma więcej czasu na regenerację, więc nie przetrenowuje się finalnie. No i to nie jest tak, że on jakby gdyby utrzymał napięcie na tych mięśniach w tych wyższych zakresach powtórzeń i zrobiłby więcej serii, ale prawidłowo z napięciem, to zbudowałby mniej mięśni. Nie, zbudowałby więcej, tylko że większość osób po prostu nie potrafi tego napięcia utrzymać. No, także mam nadzieję, że trochę Ci chociaż rozjaśniłem w głowie i już nie jesteś w tym aż taki zagubiony, mniej więcej kumasz, o co chodzi. A jak jesteś trochę taki jak ja i jesteś taką osobą, która chce budować ciało, które będzie i zajebiście wyglądające, umięśnione i tak dalej, ale też właśnie sprawne i takie przydatne w realnym świecie, takie faktycznie funkcjonalne, na tym Ci zależy i tylko przydałby Ci się taki sprawdzony system, coś prostego, co po prostu mógłbyś powtarzać na okrągło, żeby mieć efekty, no to możesz sobie zobaczyć moje programy na kompaniaszostek.pl, bo to jest dosłownie to, na czym ja do tej pory trenowałem i większość mojego postępu właśnie na tym było zrobiona, także jak Tobie by się coś takiego przydało, to możesz sobie zobaczyć, może Tobie też pomogą. Jakbyś chciał poczekać do kwietnia na naszą nową platformę, gdzie będą wszystkie moje programy w jednym i będzie taka nasza zamknięta społeczność chłopaków, którzy trenują na moich programach, gdzie właśnie każdy będzie mógł zadać mi pytanie, będziesz mógł zadać komuś innemu pytanie w programie, kto może Ci pomóc, kto jest na przykład na trochę wyższym poziomie i będziemy mogli sobie wszyscy jakby pomagać nawzajem. Taka naprawdę fajna społeczność może z tego być. To premiera dopiero w kwietniu, ale można się zapisać na listę oczekujących. Jak chcesz wesprzeć rozwój kompanii i tego kanału, to napisz pod spodem jakiś komentarz, cokolwiek napiszesz, jest super i zostaw łapę w górę, bo to serio bardzo, bardzo pomaga. Jakbyś chciał sobie dołączyć do nas, do kompanii, do chłopaków, którzy idą po takie życie i takie ciało, jakie nas tak serio, serio w głębi by nas satysfakcjonowało, to możesz sobie zostawić suba u mnie na kanale i obejrzyj sobie te kilka filmów, które podrzucam w opisie zawsze i w komentarzu pod filmikiem, bo też mogą Ci pomóc, też mogą być przydatne.
I pamiętaj, że szkoda życia na bycie niewolnikiem w swoim życiu i w swoim ciele, także zbuduj sobie takie, z którego będziesz naprawdę zadowolony i trzymaj się, widzimy się w następnym story. Na razie, <laughs> cześć!